Na wstępie chcę powiedzieć, że to nie jest filmik z rodzaju pijcie dużo wody, jedzcie dużo warzyw i to tyle, tylko pogadamy sobie dzisiaj o tym, jak zmienić swoje nastawienie psychiczne, żeby chcieć samoistnie dbać o siebie i jeść zdrowo i zrozumieć, że jedzenie ma naprawdę ogromny wpływ na to, jak ty wyglądasz, jak ty się czujesz. To, w jaki sposób ktoś je, bardzo dużo mówi o tym, jaką relację ma ze samym sobą i co o sobie myśli. I przy okazji chcę Wam powiedzieć też, jak wygląda moja historia, jak zmieniło się moje podejście do tego jedzenia, jak je teraz widzę i powiem Wam, dlaczego lubię jeść zdrowo i stąd ten tytuł. Uważam, że jedzenie zdrowo jest jedną z lepszych rzeczy, jaką możecie dla siebie robić. No i przy okazji jest to filmik właśnie z rodzaju takiego luźniejszego pogadania z Wami, bo staram się właśnie, jak już wspominałam parę razy, robić takie coraz dłuższe formy, bo też wstawiam moje odcinki na Spotify'a, będę mega wdzięczna, jeżeli zajrzycie też tam. Możecie też oczywiście wpadać na mojego Instagrama i zostawić subskrypcję, bo tutaj wstawiam treści, które pomogą Ci się stać najlepszą wersją siebie. Pogadamy sobie przede wszystkim o kwestii jedzenia pod kątem psychicznym. I ja wiem, że jest bardzo dużo takiego gadania, że trzeba jeść zdrowo, żeby czuć się dobrze, ale mam wrażenie, że to trafia do bardzo małej ilości osób, bo uważam, że też bardzo mało osób tłumaczy, dlaczego to jedzenie właśnie będzie powodowało, że będziecie czuć się ze sobą lepiej. Moim zdaniem teraz, jeżeli ktoś odżywia się zdrowo, jeżeli stawia na takie naturalne produkty, nie je cukru czy coś w rodzaju tego, po prostu ogranicza te przetworzone rzeczy, jest to uznawane za coś dziwnego i takiego niespotykanego. Nazywane jest to dietą, kiedy tak naprawdę to zdrowe jedzenie jest po prostu dietą, którą każdy z nas powinien mieć. Te owoce, warzywa, nabiał, mięso to jest wszystko to, co powinniście jeść na co dzień i to jest normalne. Zacznijmy od tego, że nie możecie traktować swojego organizmu jako miejsca, do którego wrzuca się wszystko. Wszystko to, co jecie, ma ogromny wpływ na wasz wygląd, na wasze samopoczucie i dlatego tak ważny jest dobór odpowiednich posiłków. Jest naprawdę bardzo duża różnica pomiędzy zdrowym, odżywczym obiadem a zjedzeniem dwóch batonów. Nawet kalorycznie może to wyglądać tak samo, ale wasz organizm zupełnie inaczej to przyswoi, zupełnie inaczej wykorzysta tą energię i zupełnie inaczej odbije się to na waszym wyglądzie. Jedzenie może dla każdego z nas być zupełnie czymś innym i wydaje mi się, że dobrze zdajemy sobie sprawę, ile osób zmaga się z problemami, z odżywianiem, z jedzeniem, ile osób ma zaburzoną właśnie tą relację, która jest bardzo ważna i tak naprawdę powoduje, że jesteście stabilni w innych dziedzinach życia. Zdrowe odżywianie i zrozumienie, że tego tak naprawdę potrzebuje wasz organizm, jest kluczem do tego, żebyście moim zdaniem zaczęli tą zmianę na lepsze. I naprawdę bardzo kluczową kwestią jest tutaj to powiedzenie jesteś tym, co jesz. Jest w punkt, uważam, że jest idealne do tego. I taka jest prawda, bo to, co zjecie dzisiaj, będzie miało odzwierciedlenie, jak wyglądacie jutro. Jedzenie jest formą okazywania szacunku wobec siebie i dla mnie to zdanie było takie totalnie zmieniające mój punkt widzenia, bo faktycznie, jeżeli zależy Wam na tym, żeby Wasz organizm był zdrowy, żebyście Wy czuli się dobrze, zaczniecie sami z siebie wybierać te zdrowsze produkty. Mówiąc, że zmiana swoich nawyków żywieniowych jest kluczem, ja jestem zdania, że zmiana relacji samemu ze sobą jest kluczem. Jeżeli pokochasz siebie, jeżeli zauważysz to, że sam dla siebie chcesz dobrze, że masz jeden organizm do końca życia i zrozumiesz, że musisz o niego dbać jak najlepiej, zauważysz ogromną zmianę w wyborze tego, co jesz. Więc z mojej strony wygląda to tak, że żeby zmienić swoje nawyki żywieniowe, najpierw musisz zadbać o relację samemu ze sobą. Zrozumieć, że nie będziesz miał drugiego organizmu. Dlaczego masz nie dbać o coś, co będziesz miał do końca życia? I pamiętam, że kiedyś usłyszałam takie fajne porównanie. Historia chyba dotyczyła dwóch mężczyzn, z tego co pamiętam. I właśnie jeden z nich dostał swój wymarzony model samochodu. Swoją taką totalną, yy, wiecie, marzenie, chciał je od zawsze i dostał je pod takim warunkiem, że nigdy w życiu już nie będzie miał innego samochodu. Dostał ten jeden, swój wymarzony, ale nie może go zmienić. I wiecie, ten mężczyzna dbał o to auto, sprawdzał, chodził, nie wiem, do mechanika przysłowiowo, ale głębsze znaczenie jest takie, że tak samo mamy z naszym organizmem. Masz jeden, masz jeden i ty decydujesz o tym, jak on wygląda, jak ty się czujesz tak naprawdę i czy będziesz o niego dbał. Czasami sobie naprawdę nie zdajemy sprawy, jak jedzenie ma wpływ też na nasze samopoczucie, bo jeżeli ciągle jemy takie przetworzone rzeczy, słodkości, fast foody, niemożliwe jest to, że będziesz czuł się ze sobą dobrze. I uważam, że przychodzi taki moment, w którym trzeba się zastanowić, czy warto przekładać tą chwilę przyjemności do zjedzenia czegoś słodkiego, czy spojrzeć na to z innej perspektywy i zadać sobie pytanie, jak będziecie się czuli po tym jutro, pojutrze. Twoje ciało jest sumą twoich wyborów żywieniowych i to, w jaki sposób dobierasz swoje jedzenie, świadczy o tym, jak o siebie dbasz. Dlatego też uważam, że tytuł jest strasznie fajny. Ej, please, naprawdę nie mówcie mi, że nie jest kreatywny. I uważam, że jak już wspominałam wcześniej, jedzenie zdrowo jest jedną z lepszych form okazywania tego szacunku wobec siebie, okazywania tego, że faktycznie zależy wam na waszym dobrym samopoczuciu. Może to brzmieć głupio, ale bardzo mało osób się tym przejmuje. Bardzo mało osób zwraca uwagę na to, Jakie decyzje podejmuję. Czasami tak głupio podejmujemy decyzje i nie myślimy o nich w takiej dłuższej perspektywie czasu, jakie to będzie miało skutki. I żebyśmy się teraz też dobrze zrozumieli, bo ja wiem doskonale, że bardzo dużo osób zmaga się z zaburzeniami odżywiania, bardzo dużo osób zmaga się z tym, żeby zacząć zdrowo patrzeć na jedzenie. I ja nie wymagam od Was tego, żeby robić sobie jakąś restrykcyjną dietę, żeby ustalać sobie zakazane jedzenie, którego nie możecie jeść, bo to w ogóle nie jest rozwiązanie. Dla mnie określenie zmiana swojej diety nie jest do końca trafne. Jeżeli zmieniacie sposób, w jaki się odżywiacie, to moim zdaniem jest to coś stałego. Nie możecie tego robić na takiej zasadzie, że odcinacie sobie bardzo dużo kalorii. Może inaczej, jeżeli macie dietę, której nie będziecie w stanie utrzymać przez całe życie, to znaczy, że ona nie jest dobra, bo zdrowe odżywianie polega na tym, żeby samemu zrozumieć, dlaczego warto jeść zdrowo i chcieć samemu jeść zdrowo. Masz sobie wyrobić takie nawyki żywieniowe, które zostaną z tobą do końca życia i które będą cię satysfakcjonować, to jedzenie ma cię satysfakcjonować, bo tak to będzie bez sensu i tak to tego się nie utrzyma, no nie da się tak. Zresztą nasz mózg, jeżeli ustalimy sobie, że jakieś jedzenie jest zakazane, to automatycznie będzie właśnie tą zakazaną rzecz chciał jeść najbardziej. Dlatego też nie popadajmy w skrajności. To, że ja mówię o tym, żeby odżywiać się zdrowo i pamiętać o tym, że to bardzo wpływa na to, jak wygląda całe twoje życie tak naprawdę, nie oznacza teraz, że macie odciąć wszystkie słodycze od siebie, czy wszystkie niezdrowe rzeczy. Każdy z nas jest człowiekiem, to wszystko jest dla ludzi, tylko chodzi właśnie o te proporcje. Chodzi o to, żebyście dokładnie sami wiedzieli, kiedy możecie zjeść taką rzecz i kiedy jest dobra pora. A gwarantuję wam, że ta pora na pewno nie jest codziennie. Bo mogę wam powiedzieć nawet na moim przykładzie, od miesiąca uważam, że moja relacja z jedzeniem nigdy nie była lepsza. Przestałam liczyć kalorie i czasami mam, wiecie, problem jeszcze z tym, żeby nie liczyć tego w głowie, nawet jak coś jem, wiecie. Jednak jak taką długą ilość czasu liczycie te kalorie, to trudno później zobaczyć jedzenie jako jedzenie, a nie jedzenie jako liczby. Ale trzeba nad tym pracować, bo tak naprawdę intuicyjne odżywianie jest właśnie jedyną taką formą, która może zostać z wami na stałe. No nie, nikt nie liczy kalorii całe życie. Ale uważam, że to jest bardzo pomocne, jeżeli chcecie wypracować sobie właśnie takie intuicyjne odżywianie, które będzie wam służyć. Ale wracając, moja relacja z jedzeniem bardzo się zmieniła, bo zaczęłam w końcu stawiać na to, żeby jeść zdrowo. Nigdy nie jadłam takich naturalnych, takich czystych posiłków, jak przez ostatni miesiąc i mogę wam powiedzieć, że naprawdę z ręką na sercu nigdy nie czułam się ze sobą lepiej. Mimo tego, że Jak liczyłam kalorie, bardziej skupiałam się na tym, żeby, wiecie, zgadzało się makro. A teraz mogę w stu procentach się skupić na tym, żeby te posiłki były zdrowe, żeby mnie odżywiały, żeby przede wszystkim smakowały mi, żeby smakowało mi to, co ja jem. Bo musi wam smakować to, co jecie. Jeżeli nie lubicie sałatki, to nie jedzcie tej sałatki tylko dlatego, że jest zdrowa. I wydaje mi się, że teraz zobaczyłam, jak może wyglądać mój organizm, jak mogę się czuć i to będzie głównym powodem, dlaczego ta dieta zostanie ze mną na dłużej. Ta dieta zresztą. Ja nie uważam, żeby to była dieta, tylko ja naprawdę lubię jeść zdrowo, ja naprawdę lubię jeść warzywa, naprawdę lubię jeść posiłki, które są stworzone z takich, wiecie, neutralnych składników. Ja codziennie rano wstaję i naprawdę myślę o swojej owsiance. Ja nie wiem, jakim cudem ktoś może nie lubić śniadań. Ja do tej pory się zastanawiam, jak można nie lubić śniadań. Ja dosłownie każdego dnia czekam na moją owsiankę, jak ją zjem. W tym wszystkim chodzi naprawdę o to, żeby to było dopasowane do was. Ja wiem, że jest teraz milion źródeł i czy na internecie, czy książek, czy wiecie, wszyscy mówią co innego. Ja jestem zdania i mówię to jako nie żaden ekspert, dietetyk, czy ktoś, kto się zna na tym bardziej niż, wiecie, taka podstawowa wiedza, że wasze odżywianie powinno być dopasowane do was i to jest klucz do tego, żeby to utrzymać. I przede wszystkim kluczem jest to, żebyście zrozumieli sens tego, sami zrozumieli tego sens, żeby to nie było wymuszone, żeby to nie było tak, że zmuszasz się do jedzenia, jak mówię, tej sałatki, mimo, mimo że jej nie lubisz. To musi być coś, co sprawia ci tak samo satysfakcję, sprawia ci radość, bo gwarantuję wam, że jeżeli zobaczycie te pierwsze rezultaty, czy poczujecie się lepiej psychicznie, czy fizycznie, zobaczycie jakieś zmiany, to będzie wam dawało największą motywację, żeby dalej to kontynuować. Zresztą czasami to jest tak straszne, jak się spojrzy, jak wygląda teraz żywność i co ludzie jedzą na co dzień, jakie przetworzone produkty ludzie codziennie spożywają, jakkolwiek to nie zabrzmi. To nie jest normalne, że codziennie jesz fast foody, to nie jest normalne, że codziennie jesz słodycze w takich dużych ilościach. Bo mogę wam powiedzieć na swoim przykładzie, odkąd zaczęłam jeść zdrowo i zaczęłam przykładać uwagę do tego, żeby te produkty były zdrowe, naturalne i naprawdę takie podstawowe rzeczy, owoce, bardzo dużo owoców, bardzo dużo warzyw. Ja to w ogóle słyszałam, że powinno się jeść czterysta pięćdziesiąt gramów około warzyw i owoców dziennie, czyli wiecie, to jest prawie pół kilograma. I ja jedząc w taki sposób, jaki jem teraz, zauważyłam ogromną ilość plusów, zaczynając od tego, że na przykład nie mam wzdęć. Dosłownie mam wrażenie, że mój brzuch jest płaski cały dzień i nawet jak zjem dużo Pod względem objętościowym, że ten posiłek jest duży, na przykład sałatka, ostatnio bardzo dużo jem sałatek, bo mi po prostu smakują. I robię sobie taką sałatkę, która objętościowo jest naprawdę ogromna i jem bardzo dużo ilość tak fizycznie jedzenia, to mam po tym płaski brzuch, bo wiecie dlaczego? Bo to jedzenie jest zdrowe, to nie jest przetworzone, to nie jest coś, co ma w swoim składzie milion niepotrzebnych rzeczy. Ogólnie wygląd mojego brzucha, uważam, się poprawił na przestrzeni nawet roku. Czuję się lepiej ze sobą i dzięki tej pracy, którą wykonałam, dzięki tym zmianom, które zrobiłam, mogę powiedzieć, że jestem lepszą osobą, że wyglądam lepiej, czuję się lepiej i to jest naprawdę ogrom, ogromne osiągnięcie dla mnie. I chciałabym jeszcze poruszyć tą kwestię kalorii, bo teraz się powtórzę, ale wiem, ile osób zmaga się z zaburzeniami odżywiania. Nawet jeżeli większość z nich się nie przyznaje. Bardzo dużo osób ma problem z jedzeniem. I uwierzcie mi, że te kalorie nie są najważniejsze. I ja też to zrozumiałam po, po długim czasie tak naprawdę, że kalorie nie są wyznacznikiem tego, czy jesz zdrowo, czy nie. Bo ty możesz jeść bardzo mało kalorii, ale czy te posiłki będą cię odżywiały, czy te posiłki będą sprawiać, że będziecie czuli się dobrze. Lepiej skupić się na zdrowym odżywianiu, na jedzeniu lepszych posiłków jakościowo niż na kaloriach. Wiadomo, że jeżeli chcecie schudnąć, na przykład macie taki cel, to trzeba być w tym deficycie. Samo patrzenie na makro, nie uwzględniając tego, że jecie na przykład codziennie przetworzone rzeczy, wiecie, fast foody, naprawdę to nie ma znaczenia. To naprawdę nie ma sensu. Chodzi o to, jak już mówiłam, żeby wprowadzić sobie takie zmiany, które zostaną z wami na całe życie, a nie będą tymczasowe. I wiecie, ja też nagrywam ten filmik, bo to naprawdę jest temat, który ze mną rezonuje, to jest temat, który, którym się interesuję i zresztą też chciałabym nakierowywać właśnie teraz moje treści w taki sposób, żeby one faktycznie ze mną rezonowały, nawet jeżeli, wiecie, one nie będą idealne, te filmiki nie będą dawały aż tak dużo wartości jak takie typowe porady, to jednak są osoby, które mogą się z tym utożsamić i czasami znalezienie osoby w internecie, z którą można się utożsamić, jest kluczem do tego, żeby się zmienić. Takie jest moje zdanie, bo ja sama przez parę osób, które, wiecie, oglądam, czy, czy których słucham, zrozumiałam bardzo wiele rzeczy. Zrozumiałam bardzo wiele rzeczy i uważam, że żyjemy w takich czasach, w których jest bardzo wiele wartościowych treści w internecie, tylko no, trzeba ich poszukać i trzeba przede wszystkim wybrać sobie i samemu zdecydować, kto jest warty twojej uwagi. Ale wracając, bo cały czas mam wrażenie, że odchodzę od tematu. Bardzo wiele ostatnio czytam właśnie o, o tym, jak jedzenie wpływa na nas, w jaki sposób jednak mieć to jak najbardziej zdrowe, możliwe podejście do, do tego odżywiania. Jeżeli ktoś z Was ma taki problem, że wiecie, jecie te słodycze i tak naprawdę nie jesteście w stanie odróżnić tego faktycznego głodu, od na przykład uczucia nudy. Może to być spowodowane tym, że brakuje wam czegoś w życiu i tą brakującą część próbujecie zastąpić jedzeniem. Jak ja się zagłębiałam w ten temat, na początku tego nie rozumiałam, ale później zdałam sobie sprawę, że tak naprawdę nieuregulowane emocje mogą powodować to, że jesz za dużo albo za mało. Czyli znowu to jest to, co zresztą cały czas powtarzam i taki jest cel tego filmiku, że wszystko zaczyna się od nas, od naszej głowy i czasami nie jesteśmy w stanie nawet odróżnić tego uczucia faktycznego głodu od nudy. Możesz na przykład zajadać emocje, które są dla ciebie trudne, takie jak lęk, stres i próbujesz zastąpić to czymś i wyładować te swoje emocje właśnie za pomocą jedzenia. Ale to też mogą być te emocje, które są pozytywne, czyli na przykład, wiecie, skrajna radość, skrajna jakaś satysfakcja, albo na przykład szukacie tej rozrywki, szukacie tego właśnie interesującej części w tym jedzeniu. Więc moim zdaniem takim krokiem do tego, żeby twoja relacja z jedzeniem stała się lepsza, jest uregulowanie swoich emocji, uregulowanie tego, jak ty je przeżywasz, przeżywanie ich od razu. Wiecie, musicie odseparować sobie uczucie głodu od emocji. Nie możecie zajadać tych emocji. To nie powinno działać w ten sposób, a bardzo wiele osób ma taki problem. I uważam, że też mało się o tym mówi. To wcale nie są wyjątki, bo zaburzenia odżywiania są jedną teraz z bardziej występujących chorób, jakie możemy spotkać i mają ogromne konsekwencje. Jeżeli ktoś nie potrafi z tego wyjść, jeżeli ktoś nie natrafi na odpowiednie treści, na odpowiednie osoby, może się to naprawdę skończyć tragedią. Dlatego tak ważna jest ta świadomość o tym, dlaczego warto dbać o tą relację z jedzeniem, dlaczego musicie dbać o tą relację każdego dnia i się edukować w tym temacie każdego dnia. Ja tak jak mówię, nigdy wydaje mi się, że nie miałam lepszej relacji z jedzeniem niż mam teraz. Wiadomo, że cały czas nad nią pracuję, bo wszystko wymaga naszej ciągłej pracy. Tak naprawdę no, na tym polega życie, żeby właśnie codziennie jednak robić coś więcej, edukować się. I mogę powiedzieć, że jestem teraz w takim momencie, w którym faktycznie sama chcę jeść zdrowo, z wyboru, sama chcę jeść zdrowo. I to jest cudowne uczucie. Ja jestem sobie tak wdzięczna, że wyrobiłam sobie właśnie takie podejście, wyrobiłam sobie takie nawyki, które wiem, że są dobre i wiem, że mi służą, bo widzę, jak reaguje na to mój organizm. I to jest bardzo ważne, żebyście po pierwsze wiedzieli, kiedy jesteście głodni, żebyście odróżniali tą nudę od faktycznego głodu, bo wszyscy dobrze znamy to uczucie głodu i to, to nie jest to samo. Żebyście sami byli w stanie rozpoznawać sygnały, które daje wam wasz organizm, żebyście jedli, kiedy jesteście głodni i żeby to były posiłki, które was odżywią. Kolejną sprawą jest to, żebyście następnym razem, jak będziecie chcieli zjeść coś niezdrowego, a postanowiliście sobie na przykład, że ograniczycie takiego typu produkty, zastanowili się w głowie, jak to wpłynie na waszą psychikę Co wtedy będziecie o sobie myśleć? Czy pomyślicie sobie znowu, kurczę, nie dałem rady, nie dałam rady i znowu zaczyna się to samo, nie potrafię nic zmienić? Nauczcie się samokontroli. To jest rzecz, która jest bardzo ważna w życiu i sprawi, że wasze poczucie własnej wartości i wasza pewność siebie wzrośnie. Jeżeli coś sobie obiecujecie, to dotrzymujcie swojego słowa, bo to wszystko wymaga pracy. I tak naprawdę twoja relacja z jedzeniem, obojętnie jaka teraz jest, jeżeli chcecie ją poprawić, to to będzie wymagać waszego wysiłku każdego dnia. Będą wzloty, będą upadki, ale w końcu dojdziecie do takiego miejsca, w którym też zauważycie, co tak naprawdę jest dla was dobre. I warto sobie też czasami zadawać takie pytania, na przykład jak macie zjeść coś słodkiego, czy wy chcecie faktycznie zjeść to coś słodkiego, czy wy macie na to ochotę, czy jecie po prostu dlatego, że ktoś wam coś daje. Bo jeżeli wasze samopoczucie się poprawi, jeżeli zaczniecie jeść zdrowo, to na przykład będziecie mieli siłę na więcej rzeczy, wasza komunikacja się poprawi, będziecie może pewniejsi siebie, bo będziecie wiedzieć, że dotrzymujecie swojego słowa. Wszystko zaczyna się od tego, w jaki sposób ty patrzysz na to jedzenie i czy ty naprawdę chcesz dbać o swój organizm i chcesz dla niego dobrze. Więc jeżeli byłabym teraz w takim momencie mojego życia, kiedy nie umiem do końca zobaczyć i nie umiem zrozumieć swojego organizmu, kiedy jest głodny, czego potrzebuje, nie wiedziałabym, od której strony zacząć wprowadzać to zdrowe odżywianie, przede wszystkim siadłabym i zadała sobie pytanie, czy ja naprawdę chcę o siebie dbać. To jest niesamowicie ważne. Jeżeli przysłowiowo, tak jak już wspominałam, dostajecie taki samochód i macie go do końca życia, musicie o niego dbać. Wasze ciało jest waszym domem. Wy je, musicie zbudować sobie taką bezpieczną przestrzeń, bo ty najlepiej wiesz, czego potrzebujesz, ty najlepiej wiesz, co jest dla ciebie dobre. I to by była rzecz, którą bym zrobiła, zadała sobie te parę pytań i następnie zrozumiała, dlaczego warto, i to naprawdę, dlaczego warto jeść zdrowo. Bo jak już wspomniałam i jak nawiązuję do tego tytułu, to jest atrakcyjne, to jest naprawdę bardzo dobra rzecz. To świadczy o tobie dobrze, to w jaki sposób ty się odżywiasz, ma bardzo duże znaczenie, co myślisz o sobie i czy ty o siebie dbasz, że nie traktujesz swojego organizmu jak coś, do czego można wrzucać wszystko. Jeżeli zrozumiecie tą kwestię, zdrowe odżywianie nie będzie dla was problemem. Nie będzie dla was problemem, jeżeli macie jakieś nawet cele takie typowe fizyczne, bo też czasami się mówi tak, że no, odżywiaj się zdrowo, nie patrz na wygląd. Moim zdaniem jest to niemożliwe. Każdy z nas patrzy na wygląd i każdy z nas przejmuje się tym wyglądem, ale spróbuj postawić sobie ten swój wygląd Równo, żeby to, to szło w parze, razem z twoim samopoczuciem i twoim poczuciem, że musisz dbać o swój organizm. Bo jeżeli będziecie dbać o swój organizm, wygląd przyjdzie sam. I mogę wam to zagwarantować, że wygląd naprawdę przyjdzie. I pamiętajcie, jeżeli ktoś z was zmaga się z takimi problemami z jedzeniem i ma zaburzenia odżywiania, pomóżcie sobie. Idźcie do specjalisty albo znajdźcie osobę, której ufacie. Nie zostawajcie z tym sami. Wszyscy wiemy, jaki to jest obszerny problem. Trzeba sobie pomagać, trzeba szukać tych źródeł pomocy. Wydaje mi się, że to by było na tyle. Mam nadzieję, że filmik będzie pomocny. Dajcie mi koniecznie znać, co myślicie i czy byście chcieli na przykład drugą część, bo uważam, że jest to bardzo obszerna kwestia. To, w jaki sposób odżywianie wpływa na nasze życie, to, w jaki sposób powinno się odżywiać. Jak mówię, nie jestem żadną specjalistką, nie jestem dietetykiem ani psychodietetykiem. Wszystkie te rady, które Wam tutaj mówię, traktujcie bardzo jako moje przeżycia, jako coś, co sprawdza się mi, a nie jako fakt, bo trzeba też to zaznaczyć. Twoje życie może się zmienić, jeżeli zaczniesz od podstawowych kwestii i jedną z ważniejszych tych kwestii jest właśnie odżywianie. Trzymam za Was kciuki i co? Żegnam się z Wami, widzimy się w kolejnym odcinku. Pa! Pa!